No cześć, witajcie, ja jestem Traikocik, a to kolejny odcinek z serii KraftPomysły. Dzisiejszy odcinek, jak zapewne teraz widzicie i widzieliście na miniaturce i tytule, jest o takim to domostwie. Teraz sobie obejrzymy, jak ono wygląda. Tutaj mamy jakieś różne takie rozmaitości. Mamy tutaj kamień ładny, wszędzie takie ładne schodki. Tutaj mamy takie trapdory. No i teraz zobaczmy dom od środka. Jak wejdziemy, to od razu widzimy schody i taki crafting i to. Nie pamiętam, jak to się nazywało. A tutaj mamy sofy, na których możemy sobie tak jakby usiąść. Bo w Minecrafcie się nie da niestety siedzieć na schodkach. To jest bardzo smutne. No i to dodaje temu domkowi takiego ładnego, nie wiem, że tak powiem, stylu. Ładnie wygląda z tym, niż tu, żeby była pustka. Tutaj mamy taki trapdoor dla urozmaicenia. Tutaj mamy piwnicę, którą teraz wam pokażę. Jej nie będzie w poradniku, ale możecie ją sobie teraz zobaczyć. Jeśli chcecie, możecie ją zbudować. Czemu nie? Tutaj mamy zejście do magazynu, który jak widać jest głęboko pod ziemią. A tutaj mamy sam magazyn. No, takie oto filary. Takie tutaj oświetlenie, skrzyneczki. Całkiem dużo przestrzeni. Oczywiście w skrzynkach. No i tutaj możecie sobie kontynuować co chcecie. Magazyn, jakąś bazę podziemną. No, teraz sobie przejdźmy tutaj. Z drugiej strony tutaj mamy łóżko dla gości, ale możecie tu dać co chcecie. No, w końcu to będzie wasz dom i wy go będziecie budować. Tutaj mamy pierwsze piętro. Jak możecie jeszcze tutaj zauważyć, tutaj zamiast zwykłych desek, jakie mam teraz w ręce, są schodki, które całkiem ładnie wyglądają i tworzą taką ładną otoczkę. Przez to tutaj możemy dać ładne półbloki. Teraz sobie wejdźmy na pierwsze piętro. Tutaj witają nas skrzynki. No, na takie rzeczy na teraz, jakbyście chcieli wyruszyć na wyprawę. No i tutaj mamy różne takie rodzaje tych nowych craftingów. Nowych. No, dla mnie trochę nowe. Mamy okienko tu i tu.
Tutaj mamy skrzyneczki, takie filarki. No i tutaj oczywiście schodki, żeby skrzynki mogły się otworzyć, bo gdyby było tak, to skrzynia się nie otworzy. Tutaj mamy taki dach. Pokażę może jest on podwójny. I tutaj mamy takie coś. O, ale jasno. Naprawię to później. Tutaj mamy łóżko i okno z widokiem na nasze etapy budowania. Tutaj wszędzie w środku mamy świeczki. Niestety trudno byłoby postawić latarnię. No i co? Tyle. A jeszcze to drugie wyjście. Możecie sobie zrobić taki ogródek. A zresztą, co ja wam będę mówił? Róbcie co chcecie. Teraz przejdźmy do składników. Czyli tego, co potrzebujemy, żeby zbudować takie coś. Mam nadzieję, że obliczyłem wszystko. I dobrze. Teraz możecie sobie zastopować film i zobaczyć wszystko, co będzie wam potrzebne. No tak. Jak już zobaczyliście, przejdźmy sobie do budowy. Sam rozstaw to tutaj mamy 12 i 13, więc tutaj mamy długości 12 i 13 szerokości, można tak powiedzieć. Tutaj, gdzie mamy nasze drzwi, chcemy zrobić nasze takie wejście, to tak, było tam z kamienia. I tutaj mamy nasze drzwi, o dokładnie tu. No to tak to powinno być, że tutaj mamy o taki filar. Z drugiej strony to samo. Bo ten dom jest dość symetryczny, jak zobaczycie na przykład teraz. Więc tutaj mamy takie filary o wysokości 11 z dwóch stron. Dwa wejścia. Takie cztery filary po 11. A reszta filarów to są filary po 8. No i tych filarów tu jest 10. Tutaj mamy 5 i tutaj mamy 5. Na początku przy drzwiach tutaj mamy odległość 1 na 4, tutaj mamy 1 na 2 i tak dalej, wszędzie 1 na 2. Tutaj możecie sobie jeszcze raz zobaczyć, jak to wygląda. I teraz przejdźmy do zbudowania fundamentów, że tak to powiem. No, jak to zrobić? To bierzecie taki kamień i jak widzicie, stawiacie tak krzywo do tego filara, tak w przód, tu i tu. Tak samo z drugiej strony. Tutaj dajecie takie kamyki. Jeszcze to by wyglądało tak bez tego. Jeszcze to sobie wezmę. Teraz niestety nie mam zbytnio takich kamyków, żeby to udekorować.
Wróćmy to sobie. A tutaj wszędzie będziemy mieć takie puste przestrzenie. Tak to będzie mniej więcej wyglądać. No i tutaj mamy, żeby nie zużywać jakichś tam drogich materiałów, czyli bruku. Tak, bruk jest drogi. No, to oj, wróciłem latarnię. To po prostu dajecie pół bloki, bo będzie szybciej, z kopaniem szczególnie. No i będzie mniej miejsca zajmować. Możecie sobie jeszcze tam coś zrobić. I tutaj zrobiłem takie nic, ale tutaj macie taką przestrzeń. Możecie z shiftem tu wejść. No. Oj, co to tu są? Schody? Mój Boże, co tu się stało? Dobrze. No to jak mamy już takie filarki. Tu są ten. A, przepraszam bardzo, jeszcze jedna rzecz. Jak mogłem o tym zapomnieć? Tu jeszcze musicie dać takie schodki. Także dajecie po prostu schodek tak i schodek klikając tutaj tak. A tu klikacie po prostu na ziemię, wiadomo. Chyba widzieliście, nieprawdaż? No. I takie schodki dajecie tak wszędzie pomiędzy tymi filarami, oprócz tych miejsc na 4. Tam robicie właśnie takie wejście. Teraz damy drewno. Wszędzie, gdzie daliście takie schodki, to dajecie na to po prostu takie drewno. Tak wszędzie dajecie. I tak wszędzie ma być. Robicie sobie odległość, tutaj wysokość. Raz, dwa, trzy. Tutaj możecie sobie zobaczyć. I tu dajecie znowu takie schodki. I po prostu też trzeba dać tu, w tym miejscu. I możecie dać tu. I macie już takie miejsce na okna. Jak chcecie, to już możecie dać okna. Jak wolicie, ja zaraz do tego przejdę. No. I tutaj dajemy przy wejściach takie filary. Teraz wam pokażę. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj takie dwa. Łączenie tego. No i tutaj dajecie w tym miejscu oto schodki. I pyk, macie wejście. A tutaj, gdzie macie wejście, tak, to samo wejście, dajecie tak samo jak tu te schodki. Co tworzy wam taką obramówkę z tych schodków, więc wszędzie musicie po prostu dać tak schodki. Teraz przejdźmy do schodów, które są nieco trudniejsze. Nie, no żartuję, dla was nic nie jest trudne. Po prostu dajcie odległości od tych filarów do drzwi. Tu Wiadomo, i tu. Tak samo z drugiej strony, żeby jeden wystawał w stronę ścian. No i potem dajecie tutaj tak schodki, dwa. No i potem wchodzicie i dajecie tak dwa. I tak dwa. I tak. No, to jest bardzo prosty proces. No tutaj pokażę wam już może z jednym, chociaż rozwalimy to wszystko. Tak. Tak. No i końcówka. Tak. No, chodź, spadł. Ile musicie tak zrobić razy? Macie tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. I tak musicie zrobić 5 w górę schodków. Dobra, przejdźmy teraz do pierwszego piętra. No, więc tutaj dajecie 4 bloki na to wejście. Tak samo z drugiej strony 4 bloki. Tak to wygląda mniej więcej. No i teraz dajecie tą obramówkę taką. Czyli tutaj dajecie tak schodki. Tuż przy górnej krawędzi bloku. I dokładnie to, co widzicie na ekranie. Róbcie. Po prostu dokładnie to. No. Jak to wszystko już zrobicie, to zaraz wam pokażę, co trzeba będzie zrobić, bo ja wolę, żeby już wszystko było zrobione. Nie przygotowałem sobie tego specjalnie, żeby pokazać wam, jak to zrobić. No. To jak teraz macie to... Ojć. Jak teraz macie to gotowe, to powinno być mniej więcej tak. Tak to wygląda. No, trochę dziwnie. Dlatego tutaj dajemy pół bloki drewniane oczywiście, jak widzicie. Oczywiście na końcu filmu pokażę wam, jak wygląda sama budowla bez shaderów, bo ja, jak pewnie widzicie, gram na shaderach. No. Teraz jeszcze tutaj musimy dać drewno. No i ogólnie wszędzie tam wewnątrz domu, gdzie nie ma schodków, prawda? No i możemy dać nawet tak, już troszkę będzie sufit wysoko, ale możecie dać tak, co spowoduje, że będzie więcej miejsca, czyli taka dziura raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, tak 4 powiedzmy, bez tego schodku. Znaczy z tym schodkiem. No. Gdy już macie to zrobione, to przechodzimy do kolejnego etapu, gdzie możemy na początek dać te trapdory, miejsca, gdzie macie ten kamień. Nie wiem, jak chcecie, możecie tak zrobić, żeby tak zostało. Taki kamienny filar, tak powiem, ale ja wolałem dać tutaj trapdory.
No. Teraz tutaj, o, jeszcze wezmę sobie latarnię, którą usunąłem. Tutaj dajemy oczywiście szkło. No i tak, i tak. I mamy pierwszą szybę. No i tak w każdym otworze, tym tutaj na parterze, że tak to powiem. No i tak po prostu musicie robić to wszędzie. W tych otworach takich 2 na 3. No. Gdy już to zrobicie, to polecam wam najpierw oczywiście zrobić górę, bo latarni tutaj nie zrobicie, nie mając w ogóle pierwszego piętra. Jak widzicie, macie takie coś, prawda? Z oknami na dole. Dlatego teraz pomiędzy tymi takimi fragmentami dajecie po prostu drewno. Pomiędzy tymi wszystkimi. Jak tu jest. Prawda? Teraz, gdzie macie te filary, dajecie drewno, z tego co pamiętam, o tak. Dokładnie. I to samo robicie z tej strony. Przypominam, wszystko jest praktycznie symetryczne. Nie ma rzeczy niesymetrycznych. Nie, no żartuję. Dobra, teraz tutaj dajecie tak schodki. Jak jesteście wewnątrz budynku, to musicie tu pójść, skoczyć i dać tak blok. No i tutaj dajecie z tego blok już. Tutaj dajecie taki filarek 1 na 4. Tu tak samo. No i teraz dajecie, tutaj wychodzicie sobie, trzymajcie shifta i dajecie tu bloczek i tu. Oj. Oj, oj. O, wszedł. No, teraz możecie z zewnątrz dać okno. I to samo robicie z drugiej strony, tylko oczywiście robicie tak, prawda? Że dla wyjściowej jakby strony. O, dokładnie tak. Znowu się dzień przyłączył. No. Gdy macie to już gotowe, to musicie się wspiąć jeszcze tutaj, prawda? To jest łatwe dość. I dać takie dwa bloczki. Chyba dwa. Też mi się wydaje, że trzeba jeszcze więcej. No tak. Trzeba zrobić taką piramidkę. O. Widzicie? Taka piramidka powinna wam wyjść. Tak to wygląda z zewnętrznej strony. No. Gdy macie to już zrobione, z dwóch stron oczywiście. I teraz tu jeszcze wam pokażę tą piramidkę, jak tu zrobić. No, to jest dość proste. Po prostu robicie piramidkę. No. I teraz możecie zrobić od wewnętrznej strony, nie zewnętrznej, takie oto schodki.
O tak. Oj, tu jeszcze nie dałem drewna. Pokazałem tylko z jednej. Ale ten sam proces. No, i gdy już to zrobicie, dajecie teraz tutaj. O tak. Żeby było takie miejsce. No. I teraz, jak już to zakończycie, możecie tu sobie dać miejsce na skrzynki. Tak jak widzieliście o w tej budowli. Jest miejsce na skrzynki tutaj. Tu macie takie filary i skrzyneczki. No i świeczka. Ale ja w tamtej budowli tego robić nie będę. No już nie chcę marnować czasu. No. Teraz, gdy już takie coś zrobiliście, no to przechodzicie do dawania na zewnątrz drewna. Zaraz wam to pokażę, bo chcę, żeby to było skończone. No. Teraz możecie dać drewno na zewnątrz. No ale jak? Proste. Po prostu dajecie na te piramidki jeszcze taką jedną piramidkę. I po prostu łączycie to z drugą piramidką, w której robicie tak samo. Mówiłem, dość symetryczna budowla. Oprócz tego kamienia, który tam dajecie sobie jaki chcecie. No, teraz tu sobie wszystko połączycie, ale ja tego robić nie będę, bo to już nie teraz. No, pokażę to na podstawie tej budowli. Gdy już macie, oczywiście jeszcze bez tego kamienia, takie coś, to musicie jeszcze, chwileczkę, to zniszczę. No, powinno wam wyjść dokładnie z jednej strony przynajmniej takie coś. No i to nie jest zbyt ładne, dlatego dajecie tu po prostu te schodki, które przed chwilą usunąłem. I z drugiej strony robicie dokładnie to samo. Ja po prostu lubię symetryczne budowle. Nie wiem jak wy, ale mam nadzieję, że wam też się spodobają. A szczególnie ta, bo to mój ulubiony domek, który jest mój sam autorski. Wymyśliłem go. No. Gdy teraz macie już takie coś, że macie bez tego kamienia, No macie taką brzydką budowlę, tego jeszcze nie ma w sumie. Takie brzydkie dość, prawda? No dlatego dajecie wszędzie ten kamień. Żartuję, nie wszędzie. Po prostu tak na zewnątrz, tak? Gdzie są te schodki? Widzicie? Te schodki? Przedłużacie po prostu o jeden. I jeszcze dajecie tu na dole. Jeden niżej. Z drugiej strony, czyli z dołu, dajecie takie coś, żeby te schodki nie wyglądały tak jakoś brzydko. No co to ma być? Tylko dajecie po prostu takie coś, żeby było ładniej. No. Gdy już to zrobiliście, to dajecie jeszcze tutaj przedłużenie i macie obramówkę. No oczywiście musicie ją dokończyć. Ja już to mam zrobione. To samo robicie z drugiej strony, z drugiej tej strony. No i powinno wam wyjść takie coś. Taki dach. Piękny, cudowny. Teraz, gdy już to zrobiliście, możecie dać... Pokażę wam mniej więcej, gdzie to trzeba zrobić. Oj. Gdzie to trzeba zrobić? Chwileczkę, zobaczcie sobie. A już nie pamiętam czasem. Tu i tu. Czyli tu, gdzie macie te schodki, to po prawej i po lewej. I tutaj latarnię. A tutaj na dole... No dobra, po co to niszczę? Po prostu trzeba tu zrobić po prawej i po lewej. Tu, gdzie jest ten filar. Tutaj dajcie płotek o jeden wyżej niż tu, czyli tuż przy samym tym. Przy samym, no, dachu, samym dachu. To chciałem powiedzieć. Tutaj dajecie o tak, żeby nie dawać za dużo latarni. Tutaj dajecie na rogach. No i z tej strony ten sam proces. I tak dalej. No. Tutaj dajecie drzwi wasze oczywiście. Jakie dać, to wam pokażę. Po prostu jesteście w środku. Klikacie tu i tu. Musicie ważne zacząć od lewej, bo gdy zaczniecie od prawej, a nie. To tylko mi się tak wydawało. Teraz chyba zmienili to. Ale drzwi mogły się po prostu źle ustawić. Oczywiście te trapdory dajecie z dwóch stron. No. I macie taką piękną budowlę. Rzekłbym. No, chyba że komuś się nie podoba. To już nie mój problem. Ja tylko robię, jakby ktoś chciał taką zbudować. Tutaj oczywiście możecie sobie dać łóżko, skrzyneczki, jak wam wcześniej pokazałem. Możecie sobie tak zrobić. Tak. O, tak pięknie. No. Możecie sobie dać tu co chcecie. To wasz dom. No i mój też.
Może go zobaczycie na naszej serii Minecraft Przygoda. Ale nie jestem tego pewien, może coś wymyślę nowego. No. I to byłoby tyle na ten odcinek. O nie, przepraszam was bardzo, abym jeszcze pomylił i oszukał was. Jeszcze mam jedną rzecz dla was do pokazania. Ale to tylko tak, gdybyście chcieli to zrobić, na serio, no bo te trapdory możecie tu po prostu tak rozłożyć. Gdy macie tą wolną przestrzeń, tą dziurę, to po prostu tutaj dajecie trapdory. Dlatego mogą wam nie starczyć kamienie. Przepraszam bardzo. Mój błąd. No i tutaj jeszcze możecie te trapdory dać o te. Ale tutaj może ich wam zabraknąć, ponieważ tutaj dałem miejsce na sofę. Sofę możecie zrobić z każdego drewna, z każdego kamienia. Jak wam się to żywnie podoba. To wasze, nie moje. Już to mówię. Dobrze. No i tutaj robicie tak samo. No i macie tutaj takie o. Tutaj jeszcze wszędzie, gdzie są te takie filary, jeśli możecie dać. No i macie to gotowe. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem i że wam się ogólnie podobało. Mam nadzieję, że to się przyjmie, bo mi się ten dom bardzo podoba. Po prostu bardzo go lubię. No. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych. Cześć!